Tak się właśnie zaczyna nasz wyjazd na Florydę. Pierwszy dzień wieczorem poszliśmy na piwko z Edim. No i potem już z rana pierwsza kawka. Ale pogoda. To jest nasz widok z hotelu na ocean. Jest to jest, gogle, rurka, plecak, gacie, koszulka do nurkowania. I chyba możemy iść nurkować. Eddie zbiera puszki po piwie. Think I'm ready to go. Eddie już posprząta piwa. Eddie, pomachaj.
Maciek, tyle samo nurkować i wypłyniecie na dół.
Dobra. Jo? Nigdy. No i tak właśnie wygląda moja trasa na nurkowanie. Zajęło mi to jakieś, nie wiem, 10 minut, żeby tam dojść z buta. Ładna pogoda, to przyjemnie się chodzi. Centrum Pompelo Beach. Trzeba było przejść się po promenadzie. To jest taka miejscówka, co mi kolega polecił, który często jeździ na nurkowanie właśnie. Nie są bardzo drogie ceny i generalnie fajna miejscówka. W tym momencie wypożyczam właśnie sprzęt do nurkowania, jako że swojego jeszcze nie mam do końca. Tutaj dostałem cały strój, kamizelkę, płetwy jak widać, ciężarki, no, cały osprzęt do nurkowania.
And then the performing center water is higher $10 per person.
Ja potrzebuję akurat 17 funtów ciężarków. To są takie ciężarki ołowiane i w zależności od grubości stroju i czy słona woda jest, czy słodka, to
They're gonna bring your safety down this way for you. And go out the door here and go to the right and go down that ramp to that dock.
ciężar się zmienia.
Oh, you can take Okay, so you're going on the Aqua View, the big boat with the green banner.
I can hear, yeah. What is it called again?
Aqua View.
Aqua View? All right, perfect. You said it's gonna be a little bumpy today?
Yeah, a little bit. I mean, not terrible, but yeah. Showing the forecast.
Be better?
Yes.
Yeah?
Pani właśnie mi powiedziała, że jest troszkę wyboiście, że są troszkę małe fale, ale nie ma tragedii. No zaraz się okaże, czy nie ma faktycznie tych fal.
Like, I mean, I get it for the, if you just,
It definitely looks worse when you're looking at the forecast than it actually is.
Huh.
Yeah. But they said it was really nice out, underwater today.
Oh, okay, that's good. That's good to hear.
Yeah.
Okay, thank you.
To była moja łódka na ten dzień. Zawsze przed wypłynięciem trzeba sprawdzić, czy sprzęt jest sprawny, czy jest ciśnienie, czy działa ustniki i czy wszystko jest gotowe do płynięcia. Przed wypłynięciem na ocean trzeba wypłynąć jeszcze przez port, gdzie oczywiście woda jest spokojna i ciepła, dopóki się nie wypłynie na otwarty ocean.
O kurwa. Holy shit.
No i tu już jest pierwsze nurkowanie. To jest wrak statku, który został zatopiony jakieś chyba 10 lat temu i co ciekawe jest bardzo już obrośnięty przez rafy koralowe i jakieś tam inne dziadostwa. On jest osadzony relatywnie płytko, bo na głębokości jakieś 22 metrów, co jak na nurkowanie jest w miarę płytko.
Tutaj możemy zaobserwować lionfish, czy po polsku jakaś skrzydlica waszklopłetwa. To jest akurat taki bardzo nieprzyjemny gatunek, który jest jadowity i też zabija inne rybki, więc podobno można je zabijać dla przyjemności. I tutaj sobie wpłynąłem do wraku, jako że on był zatopiony, to usunięte z niego jakieś ostre krawędzie, żeby byłoby to racjonalnie bezpieczne. No niestety za dużo nie widać, jako że trochę jest w środku. Tutaj na środku możecie dojrzeć płaszczkę, ale była bardzo słabo widoczna. A tutaj jest krab, który mieszka sobie w muszelce i chyba chce wyjść do drugiej muszelki, ale nie wiem. No i oczywiście po nurkowaniu wieczorem poszliśmy ze Sedim jeszcze na miasto. A tutaj piękny wschód słońca o 6 rano. Jako że na drugi dzień nurkowanie miałem wcześniej, bo 9 już wypływała łódka, to był wczesny poranek i śniadanko. Takie. Day 2. 8 rano, no 8:40. Jesteśmy gotowi. Dwie butle. Dzisiaj przypięte 3000 PSI. Ma być też bumpy, także zobaczymy. Mamy fale. Oczywiście okazało się, że na drugi dzień takie same są fale, jak nie jeszcze gorsze.
Wow!
Rarely I probably take the big boat captain out, but you cut right through that stuff, right?
Na drugi dzień byłem z gościem, który poluje na homary właśnie, jak widać, i pokazał mi, jak się to robi. Niestety nie dał mi żadnego do domu, do wzięcia, ale przynajmniej zobaczyłem. A tu są jakieś duże węże, paskudy bardzo. A tu znowu te lionfish w lepszej okazałości ładnie wyglądają, ale podobno bardzo są trujące. Tu więcej tych węży. Jako że po nurkowaniu trzeba pozostać przez 3 minuty na głębokości jakichś 3 metrów, tak zwany safety stop, no to z nudów tam oglądałem, jakie ma te homary. Za pierwszym razem tylko jednego złapał. Nie ma za bardzo co robić, tylko trzeba kontrolować swoją głębokość. A tutaj jak weszliśmy już na powierzchnię, to czekaliśmy na łódkę, ale jako że było dosyć faliście, to nieprzyjemnie się czekało.
This is too short. It's just short.
You sure?
If this thing was right there, it'd
Uh-huh.
Ten
be legal.
Couple inches?
homar niestety był za mały, więc muszę go wyrzucić.
I mean, couple.
Yeah, not even an inch, a quarter inch.
Ah. No dinner tonight.
No i tutaj gościu kolejnego próbę wyłowić. Musi go jednym haczykiem takim zachęcić, a drugim od tyłu zbiera. Jako że ja miałem krótkie płetwy, a gościu bardzo szybko pływał i byłem trochę podekscytowany, to za dużo tlenu zużywałem i gościu mi pożyczył swoje, żebyśmy mogli dłużej być pod wodą. No i tutaj kolejnego znalazł. W sumie ja go chyba znalazłem, ale gościu go wyciągał. Ma to opanowane. A tego kolejnego nie mógł niestety wyłowić, bo był pod kamieniami i musiał gościu ściągnąć cały swój ekwipunek, żeby tam był w stanie wejść pod te kamienie. Trochę hardkorowo.
No i oczywiście kolejny wąż, który gościu dziobał od tyłu, żeby wypłynął.
They're pretty good at getting them, aren't they?
Te się okazały na szczęście wymiarowe, więc mógł sobie zabrać do domu.
Nice.
That's a big one.
Yeah.
That's a feisty one. Feisty. Yeah, four?
Yeah.
No, three, right?
Three. Three, yeah.
They don't need water to live?
No, no, they'll live.
Yeah?
Here, let me take a picture of you holding it.
Yeah.
Here.
<laughs> Hold on, they're not gonna bite?
No.
<laughs>
Can't
That's all right. Yeah, it's on. <laughs> Nice. All right, I'll get one.
A little action for your friends.
Yes.
No i oczywiście po ostatnim nurkowaniu mieliśmy jeszcze cały dzień, żeby się zrelaksować, więc poszliśmy sobie na miasto.
Piękna kurwa.
Ty to potrafisz, Eddie.
No. Pójdę tam a,
No tym bardziej nie klnij. Nagrywam cię.
Aha, to chyba będzie mądrego.
No.
Piękna pogoda, mamy tego.
Eddie kąpiący się w oceanie.
Z zamiarem kąpania się, ale mi odeszło wszystko, kurwa.
<laughs> Nie. Kawka. Dzisiaj nie ma w ogóle. Eddie gada, a nie będzie fal, to się będę pokąpać. Fal nie ma na szerokość tego horyzontu. Ale to Eddie stwierdził, że dzisiaj w takim razie jest za zimno.
Za zimno jest. Chyba, że jak zapięty pod kark, nie?
Ja. Zmarzł.
A ty powiedz, jak ty będziesz wyciągnął to jakli.
Ja nie mam jakli. To był switerek.
A cwitenek, to jest jakla, no.
Idzie mors. <laughs> Mors, dawaj. <laughs>
Panie, tak popatrzeć, kurwa.
Chodź, ja cię nagrywam, bo to... Ciepła woda jest, opie. Ciepła woda jest. Mors. Właź! Morsowanie na Florydzie.
Kurwa mać.
Woda ma 26 stopni. <laughs>
Nie wiem, kurwie, bo... Chodź, chodź,
Galotki. I poszedł z długą. A, dobry.
No i niestety tak dobiegł koniec naszego wyjazdu weekendowego nurkowego.
Pomachaj, Eddie, pomachaj.
No ale Eddie jednak się zamoczył w końcu, żeby tradycji stało się zadość.